Dogrywam, widzowie, do filmu, bo y, z ankiety wynika, tak jak tutaj widzicie, wchodzimy na YouTube'a, na mój profil, y, bo no powinien być Minecraft, co nie, ale o, tutaj sobie zatrzymamy i zobaczcie, mamy tutaj pięć głosów, co nie? Y, witam, wracam, co nie, speedrun, hardcore, jakieś mapki. No i czterdzieści procent, znaczy dwóch czy tam trzech osób zagłosowało, że tak, mapki albo hardcore, napiszcie w komentarzu, co nie? No i teraz, widzowie, tutaj dogrywam do filmu, do dzisiejszego albo do piątkowego, jeszcze nie wiem, zobaczymy. No i teraz, widzowie, y, taka mm, sugestia, taka już końcowa. Tutaj oczywiście będzie jeszcze ankieta dzisiaj, tak o osiemnastej albo o siedemnastej, zobaczymy. Ale też zapraszam tutaj, o na te shorty tutaj, co tutaj są, tak zapraszam tutaj, bardzo fajne. Yy, czy byście chcieli, nie wiem, jakiś, nie wiem, mapkę Skyblock, One Block, Minecraft Parkour, jakieś parkoury, jakieś Driving Raft, jakieś różne sposoby na toaletę, jakiś parkour jeden szesnaście, jeden powiedzmy dwadzieścia jeden, czy jednak taki hardcore powiedzmy, o, taki świat nam mi się, o, a tam się coś pali, super. Będzie łatwa do y, tego, do endu pójść, więc y, piszcie w komentarzach, żeby nie było. Tutaj skończymy na shortach czy na filmach. Tutaj te... Witam was bardzo serdecznie, mówię tak chaotycznie, gdyż trzeba się trochę uspokoić i powiedzieć, że jestem Katron, kolejny odcinek z Raymana i lecimy! O, ty, zapomniałem, że mamy tu trzy już. Trzech przyjaciół. Siu. Bo sprawdzam, czy się nagrywa. Dobra. Wolę sprawdzić, czy się nagrywa, niż żeby później prosie... później dogrywać yy... następne poziomy. Wiecie, o co chodzi, więc. A w dzisiejszym odcinku będzie... Jak ustrzelić smoka. Wiem, trudny poziom. Nie przychodziłem, ale lecimy. Widziałem, że to ciężki poziom, gdyż... No, zaczynamy tak, zaczynamy.
Dobra, dobra. Dobra. O. O. Dobra, na dół. Sobie zobaczymy, czy coś tu jest. Dobra, i mamy naszego przyjaciela. Oczywiście sobie idziemy powolutku. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Oje! No i... Dobra. Hop. I... O. Dobra, udało się. R K. R. Nie wiem. Dobra, tu. Dobra. O, i tu coś jest, okej. Pomocy, pomocy. A, y, cyk. Dobra. Dobra. Można trochę oszukać. O, właśnie. I git. I tylko dwa razy naciśnięte y, Q i E, E, czyli na raz. I mamy królową. Hello. Dobra. Elegancio. Aha, okej. Czyli ja muszę się postawić tu, żeby mieć dodatkowe punkty. Dobra, tak. I lecimy na spokojnie. Hop. Dobra. Dobra, tylko tu trzeba... A, tutaj się nic nie zobaczy, dobra. Dobra. Oho. Dobra, powolutku. Już mamy dwóch i królową. Dobra. Oho, i, i tam coś jest. O, i tam jeszcze mamy. Dobra. Oho. No, tego to bym się poziomu nie spodziewał, że to taki będzie. O, oj. Aj, myślałem, że się uda. A jednak musimy jeszcze raz. Help me. Dobra, wiem, Q i E, więc...
O, dobra. Oj! Do... Poczekajcie, musimy w taki sposób. Ja to wszystko robię na wszystko powoli, więc jak ktoś gra, nie wiem, na przykład na padzie, czy ma wszystko dobrze ustawione, to może sobie... Uj, dobra. Cyk. Uj, dobra. Teraz tak, nie w tą, nie w tą stronę, tylko o w tą. I teraz super atak! Pum! Tak jest, bo zapomniałem, że jak się trzyma R-kę, to można mieć yy, kręcącą się rękę, więc... O, tam jest kolejny. Help. Dobra, czyli teraz trzeba skilla, którego mam, więc... Dobra, tak, tak i tak. Kurcz. O, dawno tego nie widziałem. Dobra. I pyk, pyk, pyk. I podwójny cios. Okej, dobra. O, nie. O, dobra, git i... Dobra. Co? Aż taka moc? No to nie, no to nic się nie spodziewałem, że ma aż taką moc, więc... Wiem, wiem, już cię tutaj... Dobra. A tutaj? Nie wiem, jakaś komnata, ale dobra. O nie! Aha! To poczekajcie. Trzeba wszystko zbierać, bo to... Dobra. O. Dobra, teraz trzeba biec. Uciekamy! Oho, w taki sposób. Poczekajcie. O, dobra, powolutku. Dobra. O, oj, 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 oj. Dobra, udało się. Dobra, teraz tak. Teraz cios za cios, byczku. Dobra. O, tam już smok jest. O, tego to bym się nie spodziewał. Oj, dobra, git. Powolutku. O nie! No i miało być tak dobrze, a ale z drugiej strony dobrze, że widzicie, jakie są błędy i że widzicie to co wszystko, więc...
O nie! I nie uratujemy. Musimy uratować. Chcę tą grę mieć na sto procent, więc tutaj sobie na spokojnie. Hop. Oj, dobra, jest. Dobra. O. Mamy to, dobra. Jak gracie na padzie, to macie prościej, więc... Dobra. I elegancio. O nie, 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 dawaj, dawaj. Dobra, jest. Okej, dobra. Hop. O, aha. To jest do... Aha, no nie, no. Muszę jeszcze raz. Dobra. Hop. Hop. Dobra, poczekaj. I... Hop. Dobra, i powolutku. Dobra, hop. Dobra. Dobra, git. A to tak trzeba. A. Dobra, poczekajcie. O. Użyjemy lifehacka. Jakby to można powiedzieć. O i pyk. Nie musimy się martwić. Jednak musimy się martwić. Dobra. Spokojnie jest. Dobra. O. O. Dobra, jest. Jest, jest. Udało się. O nie! Dobra, dobra. Dobrze, że... Dobra, powolutku. No, o. Dobra, py. Kurde, zapomniałem. O nie, dobra. Dobra. Dobra, bijem. Dobra, i jest git. Elegancio. Tylko nie wiem, czy wszystkich zebrałem. Może po prostu to później będzie. Okej, czyli mamy tego dok- wroga naszego, czyli doktorek, czy kto? Ajajaj. I walka ze smokiem się zaczyna. Ale dla nas nie jest żaden kłopot, żeby ich... Dobra, poczekaj. Aha, tak to trzeba... Dobra, pomiń, bo już to widzieliśmy. Aha, ja mam miotacz specjalny. Dobra, to teraz, teraz zauważyłem.
Ty, dobry jest. Dobra. Git. Cóż. Help me, help me. O, też działa, dobra. To tylko jedno. O, i wszystkich. Ty nawet nie wiem kiedy, więc. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra. Czasami lepiej... O nie! Aj, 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 aj. Dobra, już bliżej, bliżej, dobra, to już wiem co i jak. Ale chociaż y, widzicie... Dobra, że chociaż... O nie, no! Halo! Mhm. Nie mogę tego pojąć. To już któryś raz. Nie, no trzeba będzie to po prostu wyciąć. Żebyście widzieli, że przechodzę powolutku, więc... Ty, i ta pięść, i ta pięść. No i teraz znowu nie skoczyłem. No gdzie tu jest ta logika, no? Dobra. Dzięki, dziadek. Dobra. Pyk, pyk. Dobra, trzeba powolutku. Hop. Dobra. Trzeba powolutku to, widzowie. Ja wiem, żebyście chcieli jakiś speedrun z tego i tak dalej. Dobra. Dobra, jest, jest. Eee. O nie. Dobra, git. Dobra, git. Mamy pieniążka. Mamy no, prawie siedemset i mamy wszystkich. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. I git. Nawet nie wiem jak. I tak będę musiał to musiał uciąć, więc... Para pa... Dobra, przyspieszymy. Para pa pa para. Para pa pa para. Para pa pa para. No i koniec imprezy. Została przyspieszona, więc... Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I mamy dwa poziomy odblokowane. Jestem tutaj ciekawy, co tu mamy, bo tylko chcę po prostu wam pokazać, bo to będzie w następnym odcinku. A, tu będziemy skórkę mieli, więc elegancio. A, będzie dużo tego ogarniania, widzowie. Ten film mnie wymęczył. Tutaj to będzie w następnym odcinku. A i tu już będzie koniec tego pierwszego sezonu. Znaczy, no jak to się mówi. Pierwszy... No tak, no mamy, jakby to powiedzieć, takie sezony, czyli takie odcinki, czyli... No właśnie, a to będzie... A, to prawie wszystko mamy, tylko tam tej z mapy nie udało się. Zobaczymy tutaj, czy mamy kogoś nowego odblokowanego. Mamy osiem, a jeszcze brakuje. Szkoda, szkoda. No cóż, bywa.
Challenge nie bierzemy, to trzeba będzie kogoś znaleźć. I zobaczymy tutaj. Tutaj już będą odcinki, ale to jak po prostu już chociaż przejdę część albo całość tej mapy. Czyli zobaczymy. Tutaj wszystko jest tak na swoim miejscu. Jeszcze nie wchodziłem w ogóle, widzowie, więc dobra. Oczywiście strzałka. Yy, pyk. I zdrapujemy. Dobra. I będzie Luma. Mała, małaka. Małakę mamy darmową. Elegancio. Yy, tu nie. Yy, tu nie. Tu nie. Wyzwanie tygodnia zobaczymy. Musisz posiadać połączenie z internetem, by brać udział w wyzwaniach. Haha. Czyli wszędzie po prostu zrobić taka osobna seria, czyli jakieś speedruny z Raymana i tak dalej, bo to nie wiem, tu już byliśmy. Czyli jest git. Koń... Dobra, skończymy jednak tutaj. Yy, przy... O, tutaj brakuje dwóch, a trzech. Więc kończymy sobie tutaj. I to już będzie taki przedostatni odcinek tego sezonu, ale wy i tak dopiero zobaczycie, który to będzie. Czekajcie. Ten już jest. To albo ten, czyli Czarodziejski Las, albo ten. Uratuj... Kogo? Yy, uratuj... No, bieg przez los, czyli uratować tą yy, pannę, księżniczkę i tak dalej. Więc nie pamiętam, który to będzie odcinek. Wy będziecie mogli wiedzieć, więc to byłoby na tyle. Do następnego, siemandero, elo, elo!